Nagrywamy. Jesteśmy w lesie. Biegamy za zrzutami. Nie darzyło, nie darzyło. Dziś taki wypad. A z moim przyjacielem chodzimy tutaj sobie na spokojnie. I już mamy z dwie godziny w nogach, to bite się kręcimy, kręcimy. I tutaj jak gdyby szedłem drogą, on szedł lasem i zszedł do mnie i tutaj jak gdyby <laughs> na drogę, ale ja odbiłem, później przeciąłem jego linię i skręciłem w lewo i pokazał mi się taki widok. Jest mój pierwszy świeży. Jest po prostu piękny. Byłem już tam. Musiałem go ucałować. Chyba z pięć minut posiedziałem, nacieszyłem już oko. Po prostu po tylu kilometrach, po tylu, o jejku, każdy zbiera, ma po osiem, po dziesięć. Ja mam pierwszego. No jest piękny, po prostu piękny, wielki, znaczy wielki, gruby. Jest gruby. Gruby. I jest pierwszy. Naprawdę nie wiem, co powiedzieć, bo <laughs> po prostu tutaj to jest masakra. Nie mogę objąć w tym miejscu. Nie, nie podnosiłem go, ale o kurde. Ole kaban. To jest, jak to mówią, można chodzić, nic nie znajdywać, a znajdziesz jednego i mieć dwa takie, można powiedzieć, nie potrzeba więcej. Znaleźć coś, co ucieszy serce, to jest bezcenne. Nieuszkodzony. Dwunastak z zarysem czternastaka. Cudo! Ucałowałem go od razu, bo po prostu tyle za, za tym się chodziło, no nic nie darzyło. Ale jest pięknie. Jest mój pierwszy świeży zrzucik. Niedziela. Nie wiem nawet, który dziś jest. Nie wiem, trzynasty? Jak trzynasty? Trzynasty. Mówią, pechowa liczba. Wręcz przeciwnie. Mieszkam pod trzynastką. Za czasów szkoły miałem numer trzynasty. To